Jeżeli chcesz uruchomić tryb awaryjny lub tryb bezpieczny w Samsungu Galaxy S25, to najpierw musimy przejść do menu zasilania bądź menu wyłączania. Możemy to zrobić na przykład przewijając palcem z góry na dół po prawej stronie, aby otworzyć szybkie ustawienia i następnie tutaj mamy przycisk od zasilania. I następnie musimy przytrzymać palcem na wyłączanie zasilania przez około sekundę i zamieni się to na tryb bezpieczny. Naciskamy na ikonkę, aby ponownie uruchomić telefon i tym razem uruchomi się on w trybie awaryjnym. Także czekamy na ponowne uruchomienie. I jak widać w lewym dolnym rogu mamy informację, że mamy włączony tryb awaryjny. Jeżeli chcemy wyjść z tego trybu, to należy powrócić do menu zasilania, aby po prostu ponownie uruchomić telefon. I teraz, kiedy nasz telefon się włączy po ponownym uruchomieniu, powrócimy już do normalnego trybu. Należy pamiętać, że w trybie bezpiecznym bądź w trybie awaryjnym standardowo, kiedy tylko wejdziemy, od razu jesteśmy w trybie samolotowym, więc po wyjściu z tego trybu również pozostaje nam ten tryb samolotowy włączony, więc należy pamiętać, aby go wyłączyć. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.